Moja sympatia do niej urodziła się w ogóle, czy taka jakaś więź zbudowała się w momencie, kiedy zaczęłam nawet po spektaklu spotykać się z ludźmi i poznawać ich opinie, ich emocje, ich wrażenia.
Obserwuję go, robiącego te piruety wzdłuż tego chodnika, jakby przeżywał jakiś zawał.
Dla mnie to jest ogromne wyróżnienie. Jestem bardzo wdzięczna, że ten spektakl został wybrany, doceniony, że zauważono w nim jakąś wartość, którą dobrze jest się podzielić z innymi.
I wtedy Lee odwraca się do mnie. On bierze w ręce moją twarz i całuje mnie. Całuje mnie.
Martwiłam się bardzo o ten tekst. <laughs> Naprawdę, to jest taka książka, której trzeba było się nauczyć, a też zależało mi na tym, żeby uszanować to tłumaczenie i nauczyć się tak dokładnie i być temu tekstowi wierna. No co jest trudne, ale udało się.